Dla Kazimierza Grenia, który wielokrotnie krytykował Latę i wzywał go do rezygnacji z funkcji jeszcze w trakcie kadencji, nie jest to zaskoczeniem.
Ja już odbierałem sygnał od kilku miesięcy, że Grzegorz Lato, o tym pisałem też na blogu u siebie, będzie miał problemy z zebraniem tych piętnastu poparć. On cały czas był pewny, buta, można powiedzieć, zaufanie do niektórych ludzi dało pozew taki, że nie zebrał tych piętnastu poparć. Najbliżsi ludzie odeszli od Grzegorza Laty.
Mieczysław Golba, wiceprezes Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, członek Sejmowej Komisji Sportu, który zapowiadał start wyścigu o fotel prezesa P Z P N, też nie zyskał wymaganego poparcia. Jak twierdzi, dlatego, że jego program zmian w związku był zbyt radykalny.
I być może ten program nie uzyskał akceptacji działaczy klubowych, bo one dotyczyły tamte pewne zmiany klubów Ekstraklasy, klubów pierwszej ligi, no jak również też i w ogóle Polskiego Związku Piłki Nożnej, bo tam był pomniejszony zarząd w tym programie w moim, gdzie przedstawiłem pięcioosobowy skład zarządu. Przedstawiłem tam również, że te funkcje mamy pełnić honorowo.
Część piłkarskich działaczy bardzo liczy na zmiany, które wniesie do P Z P N u nowy prezes. O to stanowisko walczyć będzie pięciu kandydatów. Byli piłkarze Zbigniew Boniek i Roman Kosecki oraz działacze piłkarscy Zdzisław Kręcina, Stefan Antkowiak i Edward Potok. Wybory odbędą się dwudziestego szóstego października.